Dzień dobry, dzisiaj przedstawię parę przykładów rozwoju broni obuchowej, zaczynając od najprostszej, czyli od pałki.
Najprostszym rodzajem broni jest po prostu zwykły kij. Taka sobie zwyczajna drewniana pałka, znana ludzkości od czasów, kiedy zeszliśmy z drzew. Chociaż jak to powiedział jeden ekspert, to nie my zeszliśmy z drzew, to drzewa nam spod dupy uciekły, ponieważ w Afryce, tam gdzie powstał nasz gatunek, klimat bardzo szybko się zmieniał i lasy, które były naszym środowiskiem życia, zaczęły być zastępowane przez sawanny, a my musieliśmy się szybko do tych warunków przystosować.
Z tego wywodzą się wszelkiego rodzaju pałki. Jako przykład mam tutaj pałkę baseballową.
Kij baseballowy. Ja mam taki malutki. Używam go do trzepania dywanów.
Pałka policyjna.
Pałka policyjna, plastikowa, tak zwana tonfa, czyli z tą rączką do trzymania.
Pałka teleskopowa.
Pałka teleskopowa, składana, rozsuwana, z czego moja, jak się już rozłoży, to potem bardzo ciężko jest to wsunąć z powrotem i trzeba by tutaj postukać jakimś młotkiem, żeby to się raczyło schować. Ma też taki rozkładany jelec.
Maczuga.
Maczugę można było zrobić w ten sposób, że trzeba było znaleźć młode drzewko dębowe, zrobić mu na pniu nacięcia, w każde takie nacięcie włożyć kamyczek, zostawić na parę lat, żeby drzewo obrosło te kamyczki tkanką. Wtedy to się ścinało i formowało z tego maczugę. I wówczas kamyczki stabilnie siedziały w środku, ponieważ były do tego drewienka przyrośnięte. Te akurat konkretne są przyklejone, także nie siedzą aż tak mocno i przy uderzeniu mogłyby z tego drewna troszkę poodpadać.
Topór i młot kamienny.
Ja mam takie dwa, z czego to bardziej wygląda na młot kamienny. Zwyczajny kamień przyczepiony, mocno przyczepiony stabilnie, przywiązany do drewna. A to bardziej ma już taki toporkowaty kształt. To jest toporek kamienny.
A teraz maczugę średniowieczną oraz gedendak udało się mojemu tacie połączyć w jedną broń. Jest niepraktyczne, ale za to ładnie wygląda.
Tak właśnie prezentuje się radosna twórczość mojego taty, gdzie z tej strony jest maczuga, a z tej strony szpikulec.
To jest maczuga bojowa Indian z Ameryki Północnej. Jest to kopia maczugi Indian z prerii zrobiona na podstawie maczug szczepu Dakota lub Lakota, blisko spokrewnione, zwane popularnie Siouxami.
Śmieszna broń. Pierwszy raz taką widzę. Bardzo cieniutki patyczek i ciężki kamień na końcu. Jak myślicie, który to jest wiek? Zwykły kamień przywiązany kawałkiem skóry do drewna, tu jakieś paciorki. Otóż to jest XIX wiek. W Ameryce w XIX wieku, kiedy to okupanci z Europy strzelali z rewolwerów i budowali kolej, Indianie byli w epoce kamienia. Aczkolwiek udomowili już konie, bo nauczyli się tego od Europejczyków i mogli tego używać na przykład do walki z konia, gdyż to jest dosyć długie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich.